Ginny Weasley i dziennik Toma Riddla. Autorzy Narrator i Ikar. To opowieść inspirowana wydarzeniami z Komnaty Tajemnic, ale widziana oczami Ginny Weasley. Rozszerzamy znane sceny o nowe szczegóły, rozmowy i emocje, których nie poznamy z kart oryginalnej książki. To historia, w której magia przeplata się z codziennością, a pozornie zwyczajny przedmiot, stary, czarny dziennik, staje się początkiem wydarzeń, które na zawsze odmienią życie młodej czarownicy. To nie jest sucha relacja z faktów, ale pełne narracji, rozbudowane opowiadanie, które pozwala zajrzeć głębiej w myśli i serce Ginny. Przenieśmy się więc do Nory, tuż po powrocie z Pokątnej i zobaczmy, jak zaczęła się ta historia. Rozdział pierwszy. Wieczór po Pokątnej. Wieczór w Norze miał w sobie miękką, domową ciszę, która osiadała na wszystkim jak lekki pył. W ogrodzie wciąż trzymało się ciepło późnego lata. Powietrze miało smak nagrzanej ziemi i mięty, a gdzieś w krzakach porzeczek chrobotał jeż, jakby poprawiał się do snu. Stary dom z krzywymi piętrami, które wyglądały, jakby ktoś dokładał je po kolei z rozpędu, nie sprawdzając, czy prawa grawitacji mają na to ochotę, skrzypiał co jakiś czas, ale nie groźnie, po przyjacielsku. Na kuchennym stole dopalały się świece, a z pieca buchało przyjemne ciepło, choć ogień był już tylko cienkim językiem światła za żeliwnymi drzwiczkami. Na poddaszu, w niewielkim pokoju od wschodu, Ginny siedziała po turecku na łóżku i przesuwała palcami po grzbiecie jednej z książek. Wokół niej piętrzyły się nowe skarby, to znaczy nowe dla niej. Większość była używana. Na okładkach widniały wypłowiałe litery. W środku trafił się zakręcony inicjał jakiegoś dawnego właściciela. Kleks. Przy definicji notatka na marginesie, czasem bazgrołek przedstawiający krzywego trytona w kapeluszu. Zapach tych woluminów był osobny, gęsty, kurz starego pergaminu, ciepło dłoni innych uczniów, lekkie muśnięcie atramentu i coś jeszcze. Może wspomnienie biblioteki na Pokątnej, gdzie powietrze było tak pełne liter, że można je było prawie nabierać łyżką. Podłoga w jej pokoju miała wyszczerbione deski, między którymi czasem ginęły guziki. Na ścianie nad biurkiem wisiał zszyty własnoręcznie kawałek materiału z wyszytym błyskawicznym znakiem. To miał być kiedyś herb drużyny Quidditcha, ale nici zabrakło w połowie planu.
Na parapecie stała pęknięta doniczka z majerankiem oraz mała flaszka z wodą i dwoma piórami w środku. Ginny lubiła patrzeć, jak srebrne lotki miękko puchną od wilgoci, jakby próbowały przypomnieć sobie, do jakiego nieba należały. Okno otwierało się na sad z krzywymi jabłoniami i sznurami bielizny, które pani Weasley wieszała zaklęciem, bo wiatr w tej części doliny miał zwyczaj zaczepiać o pranie. Ginny przewróciła kolejną książkę, ciężką jak obietnica, i wtedy zauważyła coś, czego wcześniej nie czuła pod palcami. Między standardową księgą zaklęć, rok pierwszy, a wprowadzeniem do transmutacji wcisnęła się cienka czarna książeczka. Tak cienka, że prawie jej nie było, a jednocześnie tak konkretna, że palce zatrzymały się na niej z lekkim zdumieniem. Nie miała tytułu, ani nazwiska właściciela, żadnego tłoczenia, żadnego ornamentu. Gładka okładka była dziwnie chłodna, jak kamień z dna rzeki. I kiedy Ginny przesunęła po niej kciukiem, poczuła nie elektryczny wstrząs, tylko takie senne mrowienie, jakby ktoś zawołał ją po imieniu. Cicho, zza ściany snu. Wyjęła książeczkę i położyła na kolanach. Usiadła prosto, odkaszlnęła cicho, choć nie było po co. A potem uniosła okładkę z pietyzmem, który wzięła w spadku po mamie. W norze nawet słoiki z dżemem otwierało się prawie uroczyście. Pierwsza strona była pusta, druga też. Papier był śliski, gładki i jednocześnie chwytał wzrok, jakby pamiętał już jakieś litery. W rogu, tuż przy szyciu, dało się dostrzec mikroskopijny, ledwie widoczny ślad po igle czy może po paznokciu. Tylko tyle. Skąd ty się wziąłeś? Mruknęła pod nosem, choć w pokoju nie było nikogo. W norze i tak zawsze było komu odpowiedzieć. Szafki potrafiły stuknąć w odpowiedzi, rury westchnąć, a duch na strychu, bardziej jęczący przeciąg niż prawdziwy duch, sapnąć obrażony, że ktoś znów otworzył okno. Przechyliła głowę, a miedziane włosy rozsypały się na ramionach. Dziennik wyglądał jednocześnie niepozornie i poważnie. Taki, w którym można zapisać coś najważniejszego na świecie i równie dobrze nic. Pochyliła się, wsparła łokciem o kołdrę i przez sekundę zobaczyła w wyobraźni, jak pochyla się nad nim jutro w pociągu do Hogwartu. Kobiece pismo, proste i równe. Pierwsze zdanie, pierwsza tajemnica. Dobrze, ale nie teraz. Nie przy tym świetle, kiedy wieczór skleja litery, a dom podsłuchuje z czułością. Zamknęła okładkę i, zamiast schować dziennik od razu do torby, odłożyła go na parapet pomiędzy doniczkę a flaszkę z piórami.
W tym miejscu światło poranka padało wprost na kartki. Wydało jej się to ważne, choć nie umiała powiedzieć dlaczego. Może dlatego, że rzeczy, które mają być prawdziwe, powinny najpierw wykąpać się w słońcu. Z dołu doleciał stukot, a potem głos mamy. Ginny, kochanie, ręce myj, kolacja stygnie. Zbiegła po schodach, przeskakując po dwa stopnie. Znała je na pamięć. Trzecie od dołu lekko sprężynowało, szóste czasem protestowało głośnym skrzypnięciem, a dziesiąte lubiło płatać figle i udawać, że go nie ma. W kuchni panował ten przyjemny rodzaj bałaganu, który można pokochać. Mąka jak mgiełka unosiła się w powietrzu, przetarte jabłka czekały na cynamon, a na stole piętrzyły się talerze, które same ustawiały się w rządki, sapnąwszy przy tym z godnością. Pani Weasley nalewała zupy, zerkając spod oka, czy ktoś nie próbuje zwiać przed myciem rąk. Pan Weasley polerował okulary rogiem koszuli, co zawsze kończyło się smugą i głośnym westchnieniem. Molly, te mugolskie powłoki na szkłach muszą działać inaczej. Jestem pewien, że... Fred i George rozpychali powietrze żartami. Percy przysiadł z nienaganną powagą, jakby robił łaskę krzesłu. Ron pchał się z miską chleba w kierunku kotła, a Harry, trochę jeszcze nieśmiały przy tak dużej rodzinie, ale już uśmiechający się pewniej niż pierwszego dnia, siedział obok Rona. Ginny czuła, że policzki robią jej się gorące, kiedy przypadkiem spotykali spojrzenia. To było głupie. Miała całe jedenaście lat pełne planów i pomysłów. A wystarczyło, żeby Harry podał jej łyżkę i wszystko zamieniało się w dźwięk łyżki stukającej o ceramiczny brzeg. Usiedli. Pani Weasley jednym ruchem dłoni uciszyła bieganinę łyżek. Za udany dzień na Pokątnej, powiedziała. I za udany pierwszy rok. Za... Chciał dopowiedzieć pan Weasley, ale Fred parsknął. Za to, że Percy nie zjadł swojej odznaki prefekta na deser. Nie jestem pewien, czy czekoladowa żaba nie była smaczniejsza, dorzucił George. Chłopcy, ucięła mama, ale w jej głosie nie było ostrości, tylko zmęczone rozbawienie. Zupa pachniała tym, co zawsze, czymś, co składa się z ogrodu i słońca oraz odrobiny magii, która miała smak domu. Rozmowy przeskakiwały przez stół. O śmiesznie długim kapeluszu czarodzieja, który sprzedawał pióra, o nowym podręczniku do zielarstwa, w którym ktoś narysował marchewkę z wąsami, o tym, czy w Hogwarcie da się przespać poranny apel. Fred twierdził, że tak, George, że nie, Percy zaś, że apelów się nie przesypia, tylko honoruje.
Ginny jadła, słuchając, ale myślami wracała raz po raz do czarnego dziennika. Czuła go pod skórą, jak się czuje obietnicę śniegu na początku zimy. Niby go nie ma, a już świat jest trochę cichszy. Ginny? Mama szturchnęła ją lekkim gestem, jakby zdmuchiwała z jej ramienia pył myśli. Wszystko w porządku? Cały wieczór jesteś jak nie ty. W porządku, powiedziała szybko. Tylko dużo tego wszystkiego. W Hogwarcie każdy zaczyna od nowa, przypomniała matka cicho, ale stanowczo. Tylko trzeba pamiętać, kim jest się tutaj. Dotknęła palcami stołu, jakby stół był planem Nory i całym jej światem. Po kolacji ginąca linia światła przesunęła się po ścianie, zamieniając kuchnię w muszelkę, w której wszystko brzmiało bliżej. Pani Weasley włożyła naczynia w wir samomyjącego się zaklęcia. Pan Weasley zdumiewał się przełącznikiem od radia. Molly, to jest absolutnie fascynujące, że mugole oddzielają obwód. Ron i Harry zniknęli gdzieś pod schodami, pewnie po to, by przeliczyć, ile fajerwerków da się schować w skarpetach bez wzbudzenia podejrzeń. A Fred z George'em prowadzili szeptem transakcję, która nie miała prawa zostać zatwierdzona przez żaden ministerialny departament. Ginny wróciła po schodach, których skrzypienie znała jak głos własnej matki. W jej pokoju Zmierzch siadł już na podłodze i posmarował ją cieniem jak dżemem. Dziennik wciąż leżał na parapecie. Na moment miała ochotę znów go otworzyć, napisać cokolwiek, jedno zdanie, chociażby jestem Ginny Weasley i jutro wyruszam. Ale coś w niej szepnęło. Poczekaj, jak przed pierwszym gwizdkiem sędziego, jak przed drugim haustem świeżego powietrza po deszczu. Poczekaj do rana. Przesunęła dziennik kawałek, by leżał równo, jak ma leżeć coś ważnego. Obok położyła pióro. To ładniejsze, z ciemniejszą lotką. Spojrzała na wszystko tak, jak patrzy się na dobrze spakowaną torbę. Z ulgą, że jutro nie będzie gonitwy. A potem przyklękła przy kufrze i zaczęła układać resztę rzeczy. Skarpety, szaty szkolne wyprasowane zaklęciem mamy, czapka, która gryzła jak kot w zły dzień. Różdżkę jeszcze tylko obejrzała. Była nowa, jej własna i rękojeść układała się w dłoni tak, jakby dłoń była zrobiona właśnie dla niej. Z sufitu dobiegło głuche stęknięcie gula, który zamieszkał nad strychem, a który w ostatnim tygodniu upodobał sobie turlanie starych rur po podłodze. Ginny uniosła wzrok do belkowanego skosu, parsknęła cicho i odpowiedziała mu starym norowym zwyczajem szeptem. Dobranoc, staruszku. Potem zgasiła świecę i położyła się, ale sen nie przyszedł od razu. Przez uchylone okno wpadał zapach mięty i jeszcze czegoś, może jabłek, które jutro rano mama przetworzy na mus.
Za oknem od czasu do czasu zamigotał świetlik. A wewnątrz, pod mostkiem, w okolicach miejsca, gdzie mieści się odwaga, robiło się ciepło i ciasno. To przyszłość próbowała usiąść obok, wygodnie, choć jeszcze nie została zaproszona. Ginny przekręciła się na bok. Myślała o jutrze, o pociągu, który jest jak długa czerwona strzała biegnąca prosto w tajemnicę. Myślała o tiarze, o tym, jak to jest, kiedy cudzy głos zagląda do środka głowy, ale nie jest niemiły. Myślała o drużynie Quidditcha, o boisku, które widziała tylko na zdjęciach w książce Rona. Myślała o Harrym, który śmiał się dziś przy kolacji z czegoś absurdalnego, co opowiedzieli Fred i George. I pomyślała, że jego śmiech brzmi trochę tak, jak brzmi nadzieja. Niepewnie, ale chętnie. A potem, tuż zanim zasnęła, przypomniała sobie o dzienniku. I to wspomnienie nie było już mrowieniem. Było pewnym, cichym dotknięciem czegoś, co zmienia bieg rzeczy jak palec zmienia bieg kropli na szybie. O świcie ptaki zaczęły robić to, co robią zawsze, kiedy mają za dużo energii i nie wiedzą, co z nią zrobić. Śpiewały tak, jakby świat dopiero powstawał. Ginny podniosła głowę, odszukała wzrokiem parapet i uśmiechnęła się do czarnej okładki. Słońce, które dopiero pchało się przez horyzont, trafiło w dno flaszki z piórami i rozlało na ścianie drżącą plamę światła. Dziennik leżał spokojnie, jak czyjeś złożone ręce. Dziś, powiedziała szeptem do pokoju, bo tak w norze robiło się z rzeczami ważnymi. Dziś naprawdę się zacznie. Poniżej Nora już się budziła. W kuchni zadźwięczały kubki, ktoś trzasnął szufladą, a ktoś inny pomylił sól z cukrem i usłyszał natychmiastowy wykład o etykiecie przy śniadaniu. Ginny narzuciła sweter na piżamę i zbiegła na dół, z tą lekkością, która przypominała jej czasem, że jest jeszcze dzieckiem. Ale tylko przez chwilę, bo zaraz potem miała już być czarownicą. Śniadanie było głośne, jakby wszyscy próbowali zagadać własną tremę. Pani Weasley krążyła między stołem a piecem. Pan Weasley mamrotał coś o skanach bagażu na mugolskim dworcu. Fred i George wpadli na koncept, żeby spakować Ronowi do kufra dziesięć par niewidzialnych skarpet. Najlepiej sprawdzają się, kiedy wypadają w najmniej oczekiwanym momencie. A Percy liczył minuty, które dzielą ich od wyjścia, jakby od tego zależało przetrwanie ministerstwa. Harry jadł tost z dżemem, starając się nie wyglądać na kogoś, kto pierwszy raz w życiu dostał tost z dżemem, który nie ucieka z talerza.
Ginny, kochanie, zwróciła się do niej mama, stawiając przed nią kubek kakao. Zjedz trochę, jutro nie wiem, co dadzą wam do śniadania. Mamo, podjął Ron z dramatycznym westchnieniem. W Hogwarcie zawsze dają coś do jedzenia. O ile dotrzesz do wielkiej sali, młody człowieku. Percy chrząknął, poprawiając odznakę, jakby była złotą tarczą. Punktualność jest cnotą, a elastyczność jest sztuką, zauważył pan Weasley z rozmarzeniem. Mugole mają całe rozkłady jazdy. Ginny wypiła kakao w trzech łykach i wstała, zanim ktoś zdąży zapytać, czy na pewno wszystko spakowała. Wszystko miała. Upewniła się co do tego w nocy. Rzuciła jeszcze jedno spojrzenie w stronę schodów, po których zaraz wejdzie, żeby wziąć kuferek i... i dziennik. Czarną książeczkę z parapetu. Uśmiechnęła się sama do siebie. Jak dobrze, że położyła go w miejscu, którego nie da się zapomnieć. Wróciła do pokoju, gdzie światło poranka zdążyło już wpełznąć aż na poduszkę. Otworzyła okno na oścież, żeby przepędzić resztki snu i zatrzymała dłonie na parapecie, chłodnym, chropowatym. Leżał tam cienki, czarny dziennik, znaleziony wczoraj wśród używanych książek. Miała go schować do torby, ale coś ją rozproszyło. Teraz odłożyła go na bok, obok doniczki z pelargonią, z myślą, że spakuje go później. Z dołu doleciał zlany z sobą przekrzykujący się chór. Spóźnimy się. To Fred. Nie spóźnimy. To Percy i jego cnota punktualności. Gdzie moja... Ron, który zawsze czegoś szukał. Harry, kochanie, weź tę kanapkę. Pani Weasley. Molly. A czy... Pan Weasley, wiecznie ciekawy czegoś, co miało niewiele wspólnego z wyjściem na czas. Ginny przygładziła koc, spojrzała jeszcze raz przez okno na sad, który oddychał rankiem i wybiegła z pokoju, zostawiając dziennik na parapecie. Niewielki, niepozorny, ale czekający, aż ktoś znów po niego sięgnie. A ona nawet nie zauważyła, że go tam zostawiła. W kolejnym odcinku podróż rodziny Weasleyów na stację King's Cross, pośpiech, tłum na peronie dziewięć i trzy czwarte oraz spotkanie z tajemniczą dziewczyną, która wkrótce stanie się jedną z najdziwniejszych i najciekawszych znajomości Ginny w Hogwarcie. A gdzieś po drodze pewien zapomniany dziennik upomni się o swoją właścicielkę. Dziękujemy za wysłuchanie pierwszego odcinka serii Ginny Weasley i dziennik Toma Riddla. Jeśli ta podróż w świat magii cię wciągnęła, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych części. Twoje komentarze i opinie pomogą nam tworzyć jeszcze lepsze historie. A teraz do zobaczenia w następnym rozdziale.